Witam serdecznie. Z tej strony Władysław Gawroński. Dzisiaj będą luźne pogawędki na temat <clears throat> sytuacji energetycznej w Europie i na świecie z punktu widzenia jakby Zielonego Ładu i gospodarki. Obecnie znajdujemy się nad polską piękną rzeką Odrą. Piękna polska jesień. Jak widać z tyłu za mną. W takich to pięknie sprzyjających warunkach można chwilkę podyskutować na temat tego, co się obecnie dzieje na rynkach surowcowych oraz z gospodarką. Otóż w ostatnim czasie głównie media są przejęte drastycznie rosnącymi cenami gazu, cenami węgla, ropy, czyli ogólnie surowców. Główne dwa czynniki, czynnik fundamentalny i czynnik spekulacyjny. Fundamentalny związany jest ze wzrostem popytu na te surowce, z jednej strony z ożywającą gospodarką, a z drugiej strony z okresem zimowym, który zawsze powoduje wzrost popytu przede wszystkim na gaz jako element związany z ogrzewaniem. Drugim czynnikiem wpływającym tak znacząco na wzrost cen jest to czynnik spekulacyjny, de facto czynnik związany z dużą ilością gotówki na rynku. Związane jest to oczywiście z działaniami banków centralnych, które po prostu drukują nieograniczoną ilość gotówki. Przypomnę chociażby, że Bank Anglii drukuje w chwili obecnej 875 miliardów funtów, czyli ponad bilion dolarów rocznie. Sądzę, że nawet niewielki ułamek tego procentu przerzucony na zakup gazu dałby bezpieczeństwo i spokój dla gospodarstw domowych i przedsiębiorstw w tym kraju. Gdzie te pieniądze płyną, tak naprawdę ciężko powiedzieć. Pewnie płyną w dużej mierze na rynek wirtualny, spekulacyjny, związany z CDS-ami, z jakimiś obligacjami. Chociaż obligacje to jest de facto sponsorowanie długu państw, więc tu jeszcze jakiś sens jest, ale cała reszta, jak widać, ma negatywny wpływ na życie zwykłego obywatela. Czy mogą ulec zmianie fundamenty, które doprowadzają do tej zwyżki? Najprawdopodobniej na pewno zostanie zmieniona retoryka banków centralnych. Niestety inflacja powoli wymyka się spod kontroli, chociażby w Polsce, gdzie już jest 6%, mówi się, że jesienią czy zimą będzie około 7%. Prezes NBP, pan Glapiński, już ostatnio, 2 dni temu, stwierdził, że już NBP ma powody do działań i ma możliwości, narzędzia, żeby ograniczyć tą inflację, czyli przede wszystkim podwyżkę stóp procentowych, co by było oczywiście wzrostem kosztu życia dla kredytobiorców, kredyty hipoteczne, konsumpcyjne, jakiekolwiek inne kredyty będą po prostu raty kredytów ich rosły, co oczywiście uderzy znowu pośrednio w gospodarstwo, czy uderzy bezpośrednio w gospodarstwa domowe, w koszty ich życia, jak uderza obecnie koszt wysokich cen gazu, ciepła sieciowego, energii elektrycznej. Więc banki centralne chcą schłodzić gospodarkę poprzez po prostu podwyższenie kosztów prowadzenia działalności, ściągnąć jakby płynność z rynku i to by był jeden z czynników po stronie popytowej, natomiast drugi oczywiście w przyszłym roku zniknie sezonowość związana z popytem na gaz oraz co za tym idzie także na węgiel i ropę. Oczywiście ta sezonowość pojawi się znowu w okresie letnim. Tak jak co roku mamy takie dwa szczyty zapotrzebowania na te surowce związane z energetyką zawodową przede wszystkim. Natomiast chciałbym odnieść się do fundamentów związanych z gazem, z jego popytem, bardzo drastycznym wzrostem popytu oraz jego kosztów jest, nie da się ukryć, po prostu Zielony Ład. Jak ja to bardziej dosadnie mówię, zielony nieład. Po prostu rozwiązania, które zastosowano w obecnej Europie, są to rozwiązania, które mają z zasady miały jednoznacznie wypchnąć z rynku jednostki emisyjne węglowe, w pierwszej kolejności całkowicie węglowe, później wszystkie jednostki emisyjne, także i gazu jako element pośredni, ale w chwili obecnej jednostki węglowe. Do tego służyły dyrektywy unijne, które składały się z dwóch nóg. Jedna noga to jest po prostu prawa do emisji CO2, druga noga to jest konkluzja BAT. O ile o prawach do emisji CO2 mówi się gremialnie, bo po prostu uderza bardzo mocno w realną gospodarkę, gdzie ceny emisji wzrosły po prostu w 2017 roku z 4 euro do dzisiaj mamy już 65 był euro za tonę, więc to jest około przełożenie 280 zł do megawattogodziny produkowanej przez jednostkę węglową, w wyniku czego ona staje się niekonkurencyjna, a z drugiej strony mamy jednostki gazowe, które też emisję tworzą, ale tworzą ją mniej i są preferowane przede wszystkim ze strony Niemiec, co za tym idzie Nord Stream 2, który ma tą potrzebę na gaz zaspokoić. Natomiast niemile widziane są ze strony Niemiec jednostki atomowe, które są bezemisyjne, ale z drugiej strony za to bardzo mocno na nich stoi gospodarka francuska, która w ten sposób może być obciążona dodatkowymi kosztami właśnie poprzez Niemcy, jeżeli udałoby im się przeciągnąć Unię Europejską w stronę jedynie jednostek gazowych jako elementów pośrednich związanych z zerową emisyjnością jednostek wytwórczych. Wracając, ten popyt, który został stworzony przez Zielony Ład, powoduje, że mamy niedobory mocy w systemie ze względu na odstawienie jednostek węglowych, a próbę zwiększenia ilości energii poprzez jednostki gazowe oraz jednostki OZE. Problem z jednostkami OZE, jak każdy wie, jest problem magazynowania energii w elementach. W czasach, gdy wieje i świeci, mamy nadwyżkę produkcji, którą nie jesteśmy w żaden sposób zagospodarować. Zazwyczaj kończy to się po prostu albo odstawieniem jednostki OZE, albo odstawieniem jednostki konwencjonalnej. Odstawienie konwencjonalnej polega zazwyczaj obecnie w przejście w tryb pracy w tak zwanej gorącej rezerwy, czyli pracy na biegu jałowym, by w czasie, gdy znowu przestanie świecić i wiać, by jednostka mogła szybko relatywnie wejść w system i zacząć go stabilizować. Mamy obecnie deficyt energii elektrycznej w Unii Europejskiej. Mamy za to w coraz większym miksie udział jednostek gazowych. Tutaj niestety podaż gazu jest ograniczona, jeszcze z premedytacją ograniczona przez Gazprom czy przez Rosję, co powoduje jeszcze większy wzrost cen gazu, ale to mówimy o Europie, natomiast na rynkach światowych po prostu drastycznie wzrasta w świecie liczba jednostek gazowych, nie nadąża za nią podaż związana z produkcją gazu, no i mamy miks, jaki ma miks, niedobory. Oprócz tego mówi się, że poprzednia zima, która była surowa i sroga, doprowadziła do dużych braków w magazynach gazu, w magazynach zapasowych gazu i to też ma być czynnik, który wpływa na wzrost cen gazu. Nikt nie powiedział, że tej zimy nie będzie jeszcze bardziej srogo, co spowoduje, że jeszcze bardziej ceny wzrosną, co widzieliśmy w zeszłym roku na chociażby Florydzie, gdzie drastyczne mrozy spowodowały, że około 20 giga jednostek wiatrowych nie działało. Tam 4 bodajże giga jednostek gazowych, węglowych i atomowych. Także znikomo to była ilość jednostek konwencjonalnych przy jednostkach niesterowalnych OZE.
Fundamenty dla Zielonego Ładu, dla systemu europejskiego się nie zmieniają. Tej mocy nadal będzie brakowało. Będziemy mieli okresami coraz większe deficyty mocy energii elektrycznej, co będzie powodowało problem ze zbilansowaniem systemu elektrycznego, co będzie powodowało drastyczne wzrosty cen energii elektrycznej, o czym przekonali się w ostatnim czasie dosyć brutalnie gospodarstwa domowe w takim kraju jak Anglia, Włochy, Hiszpania. De facto Francja, zielona Francja, która ma ponad 70% energii wytwarzanej w atomie, też ma drastyczny wzrost cen energii. Co de facto przecież nie ma tego brudnego, złego węgla, co jest w Polsce, więc co jest czynnikiem tak destabilizującym rynek energii elektrycznej i ceny we Francji? No tutaj pewnie zagwozdkę będą mieli zieloni lobbyści. Bądź razie głównym czynnikiem jest po prostu deficyt mocy wytwórczych w systemie elektroenergetycznym, co powoduje po prostu klasyczny wzrost cen energii. Jakie są rokowania dla gazu, cen gazu, dla rynków surowcowych? No już coraz większa liczba analityków wskazuje po prostu okresowe piki cenowe związane właśnie z dużym zapotrzebowaniem na surowiec, który nie jest w stanie być w takim stopniu dostarczony. Winę za to po prostu ponosi nieodpowiedzialna i nieprzemyślana zielona rewolucja, bo po prostu nie ma elementów stabilizujących ten system w sytuacji, gdy nie świeci i nie wieje, a oparcie tego systemu głównie w tych jednostkach i odejście od jednostek konwencjonalnych niestety powoduje, że takie piki będą się pojawiały coraz częściej. Trzeba pamiętać, że inwestycje w energetyce trwają latami. Trwają latami. Budowa farm elektrowni wiatrowych na morzu w Polsce to jest cykl ośmioletni, powiedzmy sześcio, no, biorąc pod uwagę całe te środowiskowe, to sześcio. Elektrowni atomowej 12 lat, elektrowni gazowej to jest zazwyczaj 3-4 lata, 5, węglowej, która też jest niemile widziana, to jest około 5-6 lat. Elektrownia wiatrowa na lądzie to jest zazwyczaj 2-3 lata i elektrownia słoneczna to jest 2-3 lata. Więc jak widać, najszybsze rozwiązanie teoretycznie elektrownia wiatrowa na lądzie i słoneczna, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że współczynnik wykorzystania dla tych jednostek to jest około 0,2, 0,2, czyli pokazuje nam to, że żeby uzyskać ekwiwalent jednego gigawatu jednostki konwencjonalnej, musimy zabudować około 5 gigawatów jednostki fotowoltaicznej lub wiatrowej na morzu. To pokazuje, o jakich kosztach mówimy także.
Czas, czas i przede wszystkim czas przy braku magazynów wielkoskalowych, a te się nie pojawią w Polsce w tym dziesięcioleciu zbyt szybko, co PGE pokazuje, że szacuje, że do 2030 roku zabuduje tylko 800 mega. 800 mega magazynów wielkoskalowych to jest po prostu, można sobie tylko wyobrazić, że w czasie zimy, gdzie zapotrzebowanie wynosi ponad 27 giga, będzie około 28 gigawatów, więc 0,8 to jest 20 minut pracy takiego systemu. Nawet jak weźmiemy 3 pozostałe spółki, to wyjdzie nam gdzieś rzędu 2,5-3 giga, to jest godzina pracy do półtorej przy takim niedoborze rzędu 10%. Jeszcze nie mówiąc o elektrowni Turów, którą nie wygaszą, ale to nam pokazuje, że w zielonej Europie nikt nie będzie się liczył z kosztami dla zwykłego społeczeństwa, dla takiego biednego społeczeństwa de facto jak Polacy. No nic, jedynie co nam przystaje, to jednak myśleć, że ktoś pójdzie po rozum do głowy, odejdzie od tej narzuconej redukcji 55% do 2030 roku, bo po prostu polska gospodarka, polska konkurencyjność, polskie gospodarstwa domowe nie są w stanie utrzymać takich dużych kosztów, nie są w stanie spełnić oczekiwań takich dużych kosztów, ale to chyba w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby ktoś był w stanie utrzymać ze zwykłego obywatela, to chodzi o to, żeby zbudować potężny rynek zbytu dla wąskiej grupy ludzi, o czym piszę i mówię od dawna. I raczej to wszystko idzie w tym kierunku, żeby na tym wszystkim wzbogacili się ekobogacze, były spełniane ich marzenia, a natomiast cała reszta po prostu się kłębiła. O czym będę mówił pewnie w innych odcinkach bardziej precyzyjnie, bardziej konstruktywnie, gdzie pokażę po prostu geopolitykę, pokażę aspekty techniczne, inwestycyjne związane z tym, koszta gwarancyjne, pogwarancyjne, no i przede wszystkim trwałe miejsca pracy w gospodarce w wyniku Zielonego Ładu, które tak naprawdę znikną, bo to warto o tym pamiętać, co przy Turowie pokazało się pięknie i jednoznacznie, że nagle się okazuje, że ten Zielony Ład, że te ograniczenia wprowadzane przez Zielony Ład i przez polityków mogą bardzo znacząco wpłynąć na dany region. Na pewno taki region, który będzie mocno poszkodowany w niedalekiej przyszłości, będzie Śląsk oraz obszar bełchatowski. Mamy fabrykę świeczek. Módlmy się oprócz tego mocno do Boga, żeby jednak nie wiało aż tak za mocno, żeby wiało optymalnie między tam chyba 7 a 25 metrów na sekundę, żeby jednak zimą świeciło i żeby nie przyszło minus 30, a tylko minus 10, to może jakoś przetrwamy. Może jednak Polska po tym kryzysie jeszcze wtedy wyjdzie silniejsza, bo tamte kraje Europy Zachodniej w tak drastycznym wzroście cen gazu, słyszałem o 400% wzroście cen gazu we Włoszech, 200% wzrostu w Anglii, a jeszcze dopiero mają podnieść kolejny.
Może i będziemy silniejsi, ale jakim kosztem, prawda? Pozdrawiam i do usłyszenia.